Nowe teorie spiskowe na temat 99 nocy w lesie. Pierwsza teoria spiskowa jest to, że musicie napisać after party. Druga teoria to będzie Meteor Shower do 99 nocy w lesie. Patrzcie, co tu się dzieje. Ja nie będę wam przeszkadzał. I trzecia teoria spiskowa to jest, że musisz zostawić suba, bo niedługo będzie cały film o całych wszystkich odcinkach 99 nocy. Nawet ukryty. Ale żaden odcinek nie był ukryty, więc kto to jest? Dawaj, nara.